Więc trzeba, gramy sobie dzisiaj w The Foresta. Yy, długo dosyć go nie było, ale zaraz wam pokażę dlaczego. Tylko pójdziemy sobie na statek, zobaczyć, co tam się takiego dobrego ukryło przede mną. Tutaj nic nie robiłem, jeżeli chodzi o ten domek. Wczoraj mieliście, od, znaczy nie odcinek w sumie, tylko to był taki shorts i jemu. Co tam się działo. Może za dużo tych nagrań nie było, to wyszło około trzech minut. Kto jeszcze nie widział, oczywiście zapraszam. A my teraz już sobie płyniemy na łódkę, jak już tu mówiłem. Była aktualizacja akurat dzisiaj, czy tam wczoraj, może w nocy. I wyrosły znowu drzewa od początku, więc będę mógł szybko ciąć, żebyśmy dzisiaj coś zrobili. Dobra, tam na łoku, znaczy na łoku, na shifcie płynę, a tak naprawdę to chyba dużo nie daje. Wstaje yy, słoneczko, więc jest w porządku. Nie śpię już na, na łódce. Zaraz zobaczycie, jak to wszystko wygląda i jak zamierzam to zrobić. Potrzebujemy teraz dwadzieścia cztery logi i cztery patyki. Dobra, zobaczmy, czy się znowu wszystko wczytało tak jak zawsze. No oczywiście. Nie poprawili tego. Czyli mamy tutaj linę. I w środku... To nie mogę już więcej liny? Spoko. To będę musiał to gdzieś zostawiać. No i w środku mamy y, różnego rodzaju jedzenie. To ognisko się nawet jest... Kurde, przecież to nie działało wcześniej, jak próbowałem. Nie działa, nie było już tego ogniska, znikło. Znowu się pojawiło. Tutaj też znikło. To może po aktualizacji dali. No, znowu będą te... Co to jest? A to jest jakiś misiu. Nic misia chyba nie było. Tak mi się wydaje. Nie wiem. Okej, przejdźmy. A tu właśnie, może są inne kartki jakieś. Nie, znowu jest to. No właśnie wam opowiem historię odnośnie tej, to, tego cholernego zdjęcia. Ale to już za chwilę. To było otwarte, już jest zamknięte. Może to się da jakoś otworzyć? Chyba nie. Nie, na pewno było tu otwarte. Eee, no dobra, okej. Zwiedziliśmy, jestem głodny, chce mi się pić. No widzicie nawet dom, no to widzie, wiecie, wiecie już, że zbudowałem, skończyłem budować. Yy, dobra, wszystko co mam jest potrzebne, a dodamy sobie pancerza. Dobra, idziemy, no i już wam pokazuję. Plum do wody. No i sobie e, dzisiaj też pobudujemy oczywiście.
Muszę skończyć to, co zacząłem, dlatego nie było tak długo, bo to kilka dni. E, znaczy no kilka dni, no. Po kilka dni, no po dwadzieścia trzydzieści minut dziennie sobie grałem. Tak więc y, udało mi się dosyć dużo zbudować i tak będę musiał chyba iść tam na dół, żeby się napić. Chociaż może się uda, że y, w lesie się czegoś napiję, że tam będzie jakieś coś do, do picia, jakieś jeziorko. A nie, bo i tak się zatruję. To lepiej nie. Dobra, no to słuchajcie. O, ja sobie patyki nazbieram. Patyki ważna rzecz. Co to jest? Aha, dobra. Patyki są ważne, więc patyki akurat się pozbiera po drodze. Gdzie ty jesteś, patyku? Chodź tu, patyku. Okej. Okay. Dobra. Ale ich jest. Ciekawe, czy dzisiaj zobaczymy yy, naszych kochanych sąsiadów, których jeden... O, których bardzo bym chciał co niedługo nawiedzić, ale to może dopiero jak sobie jakiś łuk zrobię yy, lub coś bardziej do ochrony swojego domu. Aha, już patyku więcej nie mogę. Dobra. Tak więc yy, ostatnio miałem... A, bo dobra, najpierw wam pokażę i zaraz wam opowiem, jaką miałem przygodę w The Forestie, dokładnie w tym miejscu. Ja byłem na dole, a to coś było u góry. I to coś było już na zdjęciu, jak yy, widzicie, jak no, widzicie. Widzieliście to zdjęcie na łódce. Dobra, teraz jakoś się to nie wczytało, już, wam, już tam zejdziemy. Opa. I jesteśmy. No i to zbudowałem, słuchajcie. Tu jest wejście. Na odwrót niestety. Bo tutaj jest y, kłoda, a z drugiej strony są płaskie deski. No i jest domek. W domku mogę sobie spać, mogę sobie tutaj zapisywać. I jest to, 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 które muszę rozwalić, ale jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz, bo to pierw będę chciał zbudować w środku. Jest jakiś glitch, jak przechodzę przez te drzwi, to tracę życie, nie wiem czemu. Ale okej. Okay. Chcę sobie zbudować na mięsko. Yy, dobra. I to na mięsko chcę... Z... O kurwa. Nie, dobra, to, to jednak tam jest jednak fajniej. No, podoba mi się. Albo chociaż tu może być, chwila. B. Zobaczmy. Jakby tu zbudować. Gdzieś to jakoś tak... Nie będzie to kolidowało? Będzie kolidować. Ale dobra, spróbujmy. Mamy dziesięć, rozwalimy to. A, C. Ok. Zobaczymy, może akurat fajnie wyjdzie. piętnaście, no nie gadajcie, że mi jest... <laughs> Nie mam, no. No to dobra, to jeszcze nie zobaczymy. Chce mi się pić. Jak chce mi się pić, to sobie tutaj idę i się napoję. A to już chyba było w poprzednim odcinku, że jak to zbudowałem. Tak, tu musimy dzisiaj dokończyć yy, to, tutaj dwie ściany, tutaj dwie ściany, znaczy dwie takie kłody. Tutaj są jeszcze ławeczki, które chcę skończyć. Yy, w sumie jeść na razie nie potrzebuję, to ognisko rozpalę.
Dobra. Mm, zjem. Nie, nie muszę. I właśnie byłem sobie w tym miejscu. A masz! Byłem sobie w tym miejscu i nagle słyszę właśnie coś, nie może nie mewy, tylko raczej coś typu jastrząb? Jakby leciał takie psią, nie, nie psią, tylko jakby, jak to jastrząb robi, no każdy chyba wie. Mm, tak więc słyszę to, no i myślę, że a, dodali coś pewnie do gry nowego, no to to jest. I w pewnym momencie widzę, jak takie małe skurwysyny lecą mi na głowę i się okazało, że to przyszło właśnie ten monstrum y, z wieloma nogami do mnie. Ten dom jeszcze nie był zbudowany, a było już zaczynało być ciemno i oprócz tego, że było ciemno, no to y, jeszcze y, nie miałem siły, żeby uciekać, ani żeby atakować. Miałem koktajl Mołotowa, ale byłem tak obsrany, że <laughs> zapomniałem, że je w ogóle mam. To jeszcze było śmieszniej. No i poszedłem do wody. No oczywiście gra ta jeszcze nie jest jakoś w pełni zbudowana, więc monstrum skoczyło do wody, ale chodziło po dnie, no nie. Nie chodziło po, nie pływało po wodzie ani nic, tylko po dnie. No i no co, no poszedłem w kimę, monstrum uciekło, czy tam poszło sobie gdzieś, a te małe dzieci jego jeszcze tam latały, kraby zasrane. No i musiałem je pozabijać, no. Więc taka była tam oto moja historia. Tu w sumie prawie cały ten las to jest, znaczy może nie jest cały las. Tak gdzieś za ten kamień, tam jest kamień. To za ten kamień wyciąłem wszystkie drzewa. Tak dużo tego potrzeba było. I teraz na szczęście wszystko się tam, nie wiem, zregenerowało, zespałniło. To bardzo dobrze, bo aby się nie zespałniło, no to bym musiał latać tam do środku lasu, a oni tam się lubią czaić na mnie. Ale za niedługo będę rozpoczynał tutaj walkę z nimi, bo to oni muszą wiedzieć, kto tu rządzi, a rządzę tutaj ja oczywiście. Może to ich wyspa i byli pierwsi, ale za niedługo się zmieni tutaj hierarchia oczywiście. Będą mi tu straszyć sferę. Dobra. Mm, ile potrzebujemy? dwadzieścia cztery, mamy tutaj już cztery, więc jeszcze tylko dwadzieścia. Easy. No, bokiem tak ładnie spadnie, ładnie spadnie. No tutaj już w rzucaniu to już mam, kurde, talent wręcz. Znaczy nie talent, tylko wyrobiłem sobie skillowo to wszystko. Dobra, to rżnijmy dalej. Muszę ich pozabijać, dlatego że oni tu będą do mnie przychodzić coraz częściej. To jest wiadomo, jest dziesiąty dzień, nie wiem czy już mówiłem. Dziewiąty był, ale przespałem się, więc już prawdopodobnie jest dziesiąty. Nie wiem czy to gdzieś pisze, chyba nie. No, tak więc e, trzeba będzie ich atakować, albo oni jak przyjdą, to ich zabiję i trzeba będzie robić te odstraszacze wszystkie, żeby oni do mnie nie przychodzili. Żeby się oni mnie bali, a nie ja ich. Oczywiście. Oczywiście różnego rodzaju pułapki i myślałem nad tym, żeby zrobić tutaj mur. Tutaj całą górę. Dotąd. Myślałem, że chodzi. Dotąd byłby.
To by były drzwi, takie jak mam tam na wejściu, i stąd byłby mur tam dalej. No nie wiem dokąd. Może nie bardzo długi, ale jednak, yy, żeby takowy był. Napiszcie, co o tym myślicie, żeby, wiecie, żeby mi po prostu nie schodzili z góry, no bo to yy, takie dosyć średnie jest, jak mi przeciwnicy z góry będą spadać, a ja tam sam na dole będę bezbronny. A jakbym miał właśnie ten mur, no to oni by raczej nie przechodziliby, chyba nie przejdą przez te, przez te drzwi. Jeszcze tego nie wiem, bo na szczęście nigdy nie miałem te okazji tego sprawdzić. Dobra. No, rozwal się. O. Dobra. O, już sobie sprawdzę, czy nic mi tu nie idzie, nic mi nie idzie. O, chyba nawet spadł już tutaj jeden. Dwa, cztery, sześć. Nie, nie spadł. Jej, a może tam jest na dole. Co jest? Dobra. Łaza. Pa, pa. Dobra. Spadłeś, Kazik, to rychamy następnego. Cześć, Quick. Sorry. O, patrzcie. Rzucam mięsem. O. Kurde. Głowę wziąłem. Okej. No to bierzemy sobie na następne drzewo. No ty, drzew, myślę, że cały dzień będziemy dzisiaj ciąć. Znaczy cały dzień w grze. Później się to... Chyba że przyjdą do mnie. A później się to zmieni. Później się to zmieni, później sobie trochę pobudujemy. Co mi tak piszczy? To dziecko mi chyba piszczy, nie? Gdzie ono jest? Znowu słyszę to kurwę, czekajcie. A nie, no teraz to orzeł, no właśnie. Ło, kurwa jest. Pierdalamy. Wow. Widzicie? Przyszła do mnie. Suka biedna chuj. Ale ja się nie boję. Chodź do mnie. Jestem na ciebie przygotowany. No chodź. Na co czekasz? <laughs> Dzięki, ty pomagasz mi. Dawaj jeszcze. No co jest? Nie chcesz mi pomóc? Pomóż mi. No tu przyjdzie zaraz. Tylko muszę jakoś zwabić. Hmm. Kamienie można rzucać? Można. Świetnie. Nie, nie można. Nie można? Ja myślę, że można rzucać kamieniem. Lipa. Dobra. Uzbrójmy się na razie w to. Mołotow będzie dopiero jak przyjdzie. A jak jej nie ma, to na razie sobie tutaj pobudujemy. Co się jej będę bał. Nie wiem, czy jak ją zabiję, to coś z tego będę miał, więc na razie nie zabijam. Widzicie, znowu straciłem życie przez takie gówno. Dobra, skończyłem. No jest to trochę w, w tym, w środku, ale mam nadzieję, że nie będzie żadnych problemów. Ty rzuciłabyś mi tam jeszcze dwie, bo kurde, no. Potrzebuję, a za chuja nie mam. Aha, <laughs> zbudowałem sobie ławkę, a chciałem ścianę. Nieźle. Dobra, brawo, Bakster.
Cztery. I piąta. Jest tam gdzieś? Piszczysz, suka? Nie piszczysz. Dobra. No kurwa, siadłem. Nawet nie wiedziałem, że siedzieć tutaj można. No. I oni już przez to nie przejdą. Będą chcieli rozwalić, no to... A i to jakiś... Zrobię sobie jakieś tutaj wyjście, taką wieżyczkę obserwacyjną. Też by to było niezłe. Teraz może zacznę z tej strony. Oczywiście zrobiłem nie to, co trzeba. Bo zrobiłem ławkę. Jesteś tam gdzieś jeszcze? Chyba cię nie ma. Dobra, zaraz pójdziemy. Się już ciebie nie boję, mam mołotowa, to spoko. Zobaczysz, co tu rządzi. No. No i ostatnie. Świetnie. Pum. Ło, zlagowało, zaraz przyjdą. A nie siadaj, kurwa, przeciwnik idzie, a ty siadasz. Nie jesteśmy w Wielkiej Brytanii, że o, szesnasta, stop, nie zabijamy, teraz pijemy herbatkę. Tak nie ma. Ona gdzieś tam jest. Kurde, nie wiem, jak ją tam zobaczyć. Tutaj właśnie bym potrzebował coś w stylu wyjście tam. Bo ona to na pewno jest, ale ona się boi zejść, albo nie wiem, zgliczowała się. Czekaj, życzę. <laughs> Ja byś tak zgliczowała i nie mogłaby atakować. Ja ci kręcę, ale bym się bawił. Bo sobie codziennie... Jakby się wkurzył, to sobie mnie mołotowami rzucał. Nie wiem, wyczułam takie lekkie lagi, więc wydaje mi się, że ona po prostu tam jest. Dobra. E, ona niech tam jest, a ja sobie mięso powieszę. O, teraz na szczęście nie straciłem życia. Jak się wiesza mięcho? I... Aha, C. A i tak muszę za każdym razem, serio? Dobra. Tutaj bez zbędnego komentarza. No i okej, to będziemy mieli mięcho. Zaraz pójdę po więcej, może z niej coś zrobię. Gotuję z niej pasztet. I dam tym kanibalom na obiad. Kurwa jedny. A mogę właśnie, mam nasionka? Czy nie mam nasionek? O, pa... A kamień, myślałem, że to patyk. O, patyk, mówię, ja cieszę się. No i chuj. Dobra, lina. Z liny nie potrzebujemy na razie nic, ale wejdę tutaj. Trzeba być jakby co ostrożny. Do środka sobie wejdę. Oczywiście wszedłem z drzwiami. I sprawdźmy, czy mogę mieć coś na... Yy, taki pojemnik na różnego typu rzeczy. Snack bar. Medicine. Weapon i explosive. Mhm. Nie o to mi chodziło. Chodziło mi raczej o rzeczy typu właśnie e, liny. Nie wiem, czy... Kurde, położę je. O, mogę coś z nim zrobić. Water skin. Rabbit foot. A ja mam rabbit. I co jeszcze to? I to? Nie. I potrzebujemy jeszcze skórę królika. Okej, no to zaraz coś się wykombinuje. Coś zrobiłem? Aha, punch tego mogę zrobić, dobra.
Okej. Coś się będzie w tym trzymać, ale aktualnie idziemy na wojnę. Ta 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 ta. Albo chuj, zapiszę wcześniej. Pom z drzwiami. I zapisujemy na slocie drugim. I bang. Mam nadzieję, że pogoda się nie zmieni, znaczy czas nie zmieniło się. Spoko. To lecimy. Dobra. Nie ma opierdalania się. Zaraz zobaczymy, jak dostanie w pierdol. Chyba. Dobra, nie tracę tej energii, bo jak stracę energię, to będzie lipa. Tu mogę chyba wyjść. To by było dobrze, abym mógł wyjść. Ha. Kurde, ale sobie fajną tutaj wymyśliłem, bo ja zawsze naokoło biegałem. Uciekła. Nie, no, no, miała mi drzewo zrzucić, patrzcie, no kurde, poprosić kogoś o coś, no. Jak ona coś chce, to jej zawsze dam. Ja pieprzę, no i weźcie się tu umawiajcie z ludźmi, no. Znaczy z tym czymś. O, słyszę ją. To ja sobie jak ją słyszę, to ja sobie wezmę to. O, słyszę dziecko. Ona ma tu, coś tu jest niedaleko, że ona tu przychodzi. O, królik spierdolił. Zaraz ją zobaczymy, czekajcie. No chodź tu. Nie chcę tam podchodzić, bo mogę, może być ich więcej, po prostu. Co to jest? Aha, zapaliłem zapalniczkę. No. O. O kurwa, to tu jest. No chodź. Łap to, śmieciu. No i co teraz? O kurwa, to gówno jest. Ło ty pizdo. O kurwełe. Nie fajnie. Nie fajnie. A wręcz dosyć słabo. Użyjmy zapalniczki. O kurwa. Dobra, widzę gówno. Low energy. Zjedz coś. Nie, L, L. To znaczy Q. Aha, bo ja włączyłem tą latarkę. Mam inwentory? Nie mam inwentory. No i co ja mam teraz zrobić? Ej. Może ja spadnę jakoś. O. Wow. No i tutaj.
Może mam teraz inwentory? Nie mam. A, musiałem spaść. Dobra. No i jestem w środku jakiegoś gówna. Tutaj może sobie zwiększymy trochę ten. Yy, na dark blue. A może lepiej nie dark blue, tylko coś jaśniejszego. Super. O, właśnie. I musimy stąd spierdolić. No tak szybko? Serio? Aż takie szczęście mam? Ja pierdolę. To będzie fart nad fartami, naprawdę. A jakbym odciął tą linę, to ona już by tu nigdy nie przyszła? O kur... Jestem w ich bazie. Co to jest? Naprawdę złączyli jego fla... Eee. Będę żygał. A to jest dobre miejsce, bo ich tu nie ma. A można to uciąć? Nie można. Szkoda, bym to uciął i już bym tam nikt nie mógł wejść. Jakoś dziwnie blisko się spawnują rzeczy, no nie? Bo dopiero jak jestem... Tutaj weźmiemy elektrykę. Oni są chorzy. Co to jest? O! Co to jest? Wow, żarcie! Jej! Nie wiem, czemu się cieszę, jak... Daj flaka. <laughs> Om nom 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 nom. Może mu puszkę włożę, wsadzę i będzie power is back. Dobra, weźmy sobie tutaj rzeczy. Się tak śmieję, kurde, a mnie to mogło czekać. Tak teoretycznie oczywiście, bo na pewno nas nie mogą zabić, tak? To jest dosyć fajne, jest takie ciekawe. Że wiecie, że oni zabijają wszystkich, gwałcą, plądrują i tak dalej, a z nami nie robią dosłownie nic. Jesteśmy tacy nietykalni. Czuję się na swój sposób e, taki w porządku. Ale mam nadzieję, że mnie nie zarąb... No, macie szczęście. Dobra. Żeby ich tu nie było, bo jak będą, to będzie lipa. A jak tak, to sobie zapierdolę wszystko. Nie wiem, co oni potrafią z ludzi robić takie rzeczy, a nie potrafią sobie tego otworzyć. No lu... No, no nie, miałem powiedzieć no ludzie, ale oni nie są ludźmi. Kurde, wyszłoby słabo. Ja pieprzę, ale ktoś miał jebniętą psychikę, jak robi tą grę.
Szkoda, że nie mam. Ja na początku myślałem, że to jest explosive, czyli to jest to takie wybuchowe. <clears throat> Chodź tu, bo ja nie mam tego. O, tak to pomożesz. O, dzięki. Dobra, uzbroję się. I lecimy. Dobra, wiecie co, nie, nie interesuje mnie na razie nic więcej tutaj. Ja sobie za-, będę musiał zapamiętać to miejsce. I jeszcze tu wrócę. On tam był? E, chyba nie. Dobra, schowajmy, bo w końcu nauczyłem się, jak się chowa. Weźmy sobie patyki przy okazji. No i cóż. O właśnie, to jest tak niedaleko? Czy mi się wydaje? To jest mo- Gdzie jest moja główna baza? Tutaj czy tam? E, chyba tutaj. Dobra. <laughs> Wziąłem, że są patyk, nie? Dobra. Jebać biedę. No, czyli byłem w ich jaskini, tak? To jest taka jedna z, wie- z wielu jaskiń. Mam nadzieję, że spaliłem tą dziką kurwę. I że już więcej jej nie spotkam. Ale znając moje szczęście i w ogóle tą grę i życie, to, to ją spotkam jeszcze nie raz. No mieszkają dosyć niedaleko mnie. Znaczy no, pewną odległość mamy oczywiście od siebie, bo to nie możemy być za blisko, jak w Teksasie. No nie tylko, że szkoda, że tutaj nie mam shotguna, jak miał shotguna jak w Teksasie. Bo prawdopodobnie tam bym od razu miał. No to, to, to bym ich zabił bez problemu. No cóż, wiem jak ją zabić po prostu. Moim zdaniem trzeba wziąć tą bombę, skonstruować, jak to wszystko zrobić. I, i rozdupcyć ją, no. Domek mi się nie wczytał, mam nadzieję, że mi domku nie zjadła. I tu nie ma, pewnie te dzieci, kraby, sraby tutaj są. Uwaga, schodzimy na dół. Op. Ten cały zakrwawiony. Yy, no cóż, a wyłączę te całe tło, bo to oryginalne, dobra. Żeby było troszeczkę inaczej. Tutaj dobudowałem. No, umyłem się. Hmm. Coś jeszcze? Nie, no, napić się napiłem. Życia mam trochę mało. Może sobie usiądźmy, pomyślmy nad życiem. Ech, dobra, pomyślałem już za długo. Idziemy do domu. Mogę je zjeść już? Spoko. Ale ja na razie nie chcę. Mamy pełny żołądek. Yy, I to tyle w tym odcinku, słuchajcie. No spotkaliśmy, byli, oni byli u mnie, ja byłem u nich. Byliśmy na dobrej kawce i tyle, no. Słuchajcie, trzymajcie się na razie, siema.